Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Owca, która zna pasterza, jest nazywana moją. I każdy z nas może wybrać swojego pasterza, za którym pasterzem chce pójść. Jest dwóch pasterzy do wyboru. Ten, który jest po lewej stronie, to pasterz zła, a ten, który jest po prawej, to ten, któremu jest nadany przydomek dobry. I musisz poznać głos tego dobrego pasterza. A jak go poznać? Jak poznać tego pasterza, o którym się mówi dobry? To ten pasterz, który daje swoje słowo, który mówi do ciebie. Mówi do ciebie nieustannie. Jak? Poprzez właśnie Słowo Boże, poprzez tą kroplówkę, którą ci daje. I dobry pasterz nigdy nie zostawi cię bez jedzenia, bez pokarmu. I Bóg ci daje Eucharystię, która jest właśnie pokarmem dobrego pasterza, pokarmem, który pomaga iść w jego stronę, w stronę życia wiecznego.